No tak, znowu to samo co w poprzednich meczach, tak. Zakładaliśmy sobie, żeby wejść i nie stracić szybko tą bramkę, a powtarza się po raz kolejny chyba piąty mecz już ze sześciu ostatnich, gdzie tracimy bramkę w piątej minucie, później bardzo szybko wyrównujemy i dostajemy bramkę chyba 17 minuty na 2-1 i mówię, myślę, że to był taki mecz na remis, można powiedzieć, tylko niestety Śląsk był dzisiaj skuteczniejszy i wygrał. Mieliśmy jeszcze w drugiej połowie tą sytuację taką meczową, gdzie można było wyrównać. Śląsk też miał jakąś sytuację, ale myślę, że mogliśmy stąd wywieźć remis. Nic nam nie zostaje, została nam jeszcze jedna kolejka, Lechia Gdańsk u siebie, trzeba, mówię, zrobić wszystko, żeby zakończyć tą rundę pozytywnie, bo mówię, 6 meczów ostatnich to jeden punkt zrobiliśmy, to jest zbyt mało, żeby walczyć i marzyć o pierwszej ósemce, a mówię, no to jest jakiś nasz tam potajemny cel.